Wiecie co? Cześć, dzień dobry. Nie wiem, czy ja się z wami witałam. Nie pracuję już w kołochozie nazwanym mm, pewnej drogerii. Mm, to mogę mieć czas. Teraz jestem akurat na, na robocie. Już powiem wam szczerze, mam parę, chyba z cztery czy pięć kursów za sobą. Teraz jestem na dwóch aplikacjach. Pokażę wam. Zdradzę. To wywaliło mnie trochę na zadupie. Mm, bo ja jestem tu na Krakowo, widzicie. Tam są mnożniki. Więc... Mm, no na razie tutaj czekam chwilę. Stwierdziłam, że mogę chwilę odpocząć, bo jeżdżę cały czas. Także tu mam Bolta i tu mam e, Freenowa. O, widzę, że w Krakowie jest czerwono. No zobaczymy, może chwilę tu poczekam. E, zobaczymy, czy mam jakiś... Zob- Jezu, nie było mi widać. Zobaczę, czy będę miała jakieś zleconko. Bo tak mi się fajnie trafiało, bo z Kurdwanowa miałam z mojego osiedla na moje osiedle tylko obok. Stamtąd jechałam na Grzegórzecką, czyli na centrum. Z Grzegórzeckiej miałam dwa kilometry, jechałam. Jechałam z przewozu na pod Ikea, na Konrada. I zaraz miałam kilometr sześćset do przejechania. I tam jechałam za Ikeą jeszcze kawałek. I stanęłam sobie tam na parkingu, bo stwierdziłam, wiecie co, że zadzwonię do Igora, jak tam Iguś, tak, do mamy, on śpi. To kontrolną zaczepnie zadzwoniłam. Mm. Chwilę z młodym pogadałam. Znaczy z mamą, o młodym. Włączyłam i od razu też miałam pięćdziesiąt metrów do podjechania po takich dwóch młodych chłopaków. No i właśnie ten jeden mieszka w pięknych okolicach. Powiem wam szczerze, bo to jest pięknie. Ale na zadupiu. Także ja chwilę sobie poczekam. Takie myślę dziesięć minut e, takiej przerwy do piętnastu. Jak nic nie będzie, no to się będę kierować powoli, powoli e, w okolice mm, czego? E, centrum. No, na Bolcie zaznaczyłam sobie, że do trzech kilometrów, nie do dwóch. No i Freenow mi się łączy. No. Tak jak wam mówiłam, ja, jeśli chodzi o to nagrywanie, że przestałam pracować w Rossmannie, ja wam to nagrywałam takie siedem razy to tak spokojnie, ale to nie szło do ludzi, nie szło do was, ponieważ ja musiałam to sobie wszystko yy, przemyśleć, przetrawić. O, może nawet nie tak przemyśleć, co przetrawić, wiecie co, bo to było bardzo ciężkie. Mm, To było bardzo ciężkie doświadczenie dla mnie. Jak wiecie, ja kochałam moją pracę w Rossmannie. Pracowałam tam dziesięć lat i mimo, że jestem na wychowawczym, czyli w sensie jestem dalej pracownikiem, ja już się nie czuję pracownikiem i nie widzę tego, żeby tam do nich wracać. Niech mi poziada tak, że nie będę musiała do nich wracać i tyle. Jakoś, jakoś to wszystko przeżyć, tak? Przerobić wszystko i, i żeby jako to było. No, na razie jeżdżę yy, na Bolcie. O, odezwę się później, bo mam, bo mam właśnie na FreeNow zleconko. Czekajcie, tu sobie wyłączymy Bolta. Jadę. Mam cztery kilometry do przejechania, ale lepiej to, a potem mam chyba piętnaście z klientem, więc lepiej to niż, niż nic. Ja już wróciłam, aż jestem rozmazana i chciałam się poskarżyć. Co chciałeś teraz zrobić?
Zaczynamy vloga, jak pozbyć się drugiej połówki. Potrzebujemy śrubokręt. Nóż, którego nie mam. Takiego. Kwas. Czarne worki.
A ja chcę być w różowym pochowana. No i?
Nie.
Róż! Bo inaczej będę cię straszyć. Ej, wiecie co, odkąd się odezwałam ostatnim razem, już nie miałam kiedy. Patrzcie, jakie mam czerwone oczy. Ale muszę się za chwilę zmyć. Bo powiem wam szczerze, tylko ten jeden moment, kiedy wam tam nagrywałam, gadałam prawie pięć minut, to był taki dłuższy, że to było jakieś sześć siedem minut, że ja nie miałam jazdy, bo tak to było, podjechałam, chwila i jechałam. Albo kończyłam jeden, od razu miałam drugi. Także powiem wam szczerze, że się yy, działo. Wyjeździłam. Wróciłam, bo już byłam taka głodna. Jarek nawet dobrze zrobił te mm, placki ziemniaczane. Ale ci, nie mówcie mu o tym. Gdzieś kombinujesz? Także ja powiem wam szczerze, wróciłam. O której, Jarek, ja wróciłam? Około dwudziestej, no nie? No. Także jest dobrze. Jutro sobie wsiądę do auta, tak jak on, razem wyjdziemy.
Tak. Twoje urządzenie pracy gdzie ci da?
Powiem wam, że naprawdę fajnych miałam dzisiaj klientów, o dziwo. I stwierdzam, że mogę sobie fajnie podszkolić angielski, bo miałam yy, trzech.
A to? Co to kurwa jest?
Raz, dwa, Boże, on jest upierdliwy.
Co to jest?
Dwóch mężczyzn Indii. Chyba oni mi dali, tak mi się wydaje. Bo ktoś mi dał yy, napiwek w aplikacji, nie wiem kto. Mi się wydaje, że to oni.
Tak mi się wydaje. E, bo ktoś mi dał, a, a z nimi mi się tak najbardziej dobrze gadało. E, także od kogoś dostałam napiwek. Nie wiem od kogo. E, więc napiwek był całe pięć złotych, ale zawsze coś. Mm. Także oni byli i z nimi rozmawialiśmy na temat kotów, bo mówiłem, pytali się, czy mam kota, bo mam taką zawieszkę, że kot. O, ja mówię, że tak, no i on też miał kota, pokazywał mi, mówił mi, jak to było z tym kotem. No iśmy rozmawiali potem na temat y, zimy, to ich pierwsza zima y, w Polsce, więc y, pogadaliśmy z drugą panią, też tak pogadaliśmy, ona też tak jakby jakaś hinduska. To z nią gadałam. Potem miałam trzech, trzy osoby czarnoskórzy i nie wiem, oni bardzo dobrze mówili o, po angielsku. Z nimi nie rozmawiałam, no ale to, co słyszałam, i oni mówili takim bardziej amerykańskim niż angielskim. I widać, że się zajmowali, coś robili, coś z tańcem, coś z teledyskami, bo no tacy powiem wam, no. Także miałam trzech. I chyba tyle anglojęzycznych, a resztę już miałam Polaków. Ale sympatycznie, wiecie, albo się nie odzywali, albo fajnie rozmawiali, nie było tak, że wiecie. Także było ok, ale powiem wam szczerze, że jestem zmęczona, także kurczę na dziś. Póki mieliście z mojego dnia mm, chwilę i powiem wam szczerze, ja jestem zmęczona, idę spać za chwilę. E, jutro wstaję razem, razem z Jarkiem i będę jeździć, aż Iguś nie wróci do domu, bo rodzice mają po śniadanie przyjechać.
Mamy gazę?
Dzisiaj taki vlog z samochodu był. Mam nadzieję, że okej. No. W takim razie do zobaczenia, buziaki i pa.